We wtorek na platformę Netflix wleciał drugi sezon serialu W W E Unreal. Dziś więc na kanale Prawda Wrestlingu porozmawiamy sobie przez te najbliższe kilka minut o tym, jak wypadł ten cały drugi sezon, czy te pięć odcinków to jest coś wartego obejrzenia i czy oferują one cokolwiek, co poszerza trochę perspektywę fana na wydarzenia z okresu mniej więcej od kwietnia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w W W E. Tak więc ja jestem Piotr Szołow-Małecki, to jest Prawda Wrestlingu, a już trochę spoilując, dzisiaj porozmawiamy właśnie o tym, że W W E Unreal to jest coś totalnie do pominięcia.
Sorry to disappoint everyone, but I'm not a fan of this show.
No ale dobra, Unreal, kiedy pierwszy sezon premierował na Netflixie, było promowane jako taki już naprawdę na maksa odkrywający kurtynę, coś, co miało być takim W W E dwadzieścia cztery za czasów networka, ale jednak bardziej. Teraz już pokazujemy, że to wszystko, co tu oglądacie, to jest jedno wielkie przedstawienie, show, tutaj się zmieniają koncepcje, scenariusze, tutaj to mieliśmy przygotowane, a to nie, a tu tak się dzieje, a tu tak. No i ja tego pierwszego sezonu głównie dlatego nie oglądałem, bo z tego typu programami jest tak, że W W E opowiada swoją wersję historii. Czy ona często jest bliska prawdy? No tak, czasami można powiedzieć nawet, że jest prawdziwa. Jednocześnie jednak trzeba mieć z tyłu głowy, że wciąż jest to wersja oficjalna, taka, jaką W W E chce, żebyście przyjęli. Więc możemy nawet ostro powiedzieć, że to jest taka W W E-owska propaganda, dlatego też trochę trzeba podchodzić z rezerwą do wszystkiego, co się w tych programach dzieje. I tak było już za czasów tych wszystkich dokumentów W W E dwadzieścia cztery i tego typu podobnych, które wlatywały na networka. Przy okazji tego Netflixowego jednak mam wrażenie, że przez to, że grupą docelową takiego programu jest jednak albo niedzielny fan W W E, albo taki fan, który nawet może W W E niekoniecznie za dużo ogląda, albo może nawet wcale, to przez to powiedziałbym, że tu tym bardziej trzeba mieć z tyłu głowy, że jest to pewna wygładzona, bardzo ładnie opowiedziana wersja historii, jaką W W E chce, żebyście poznali. Więc W W E pokazuje wam tylko tyle, ile chce pokazać, ani więcej, ani mniej. Bo jak się okazuje, w praniu nie jest to nic niesamowitego, takiego, czego nigdy wcześniej nie widzieliśmy, nawet już za czasów networkowych, bo takie programy były bardzo podobne. Jednak zastanówmy się, czy z tego drugiego sezonu jesteśmy w stanie wyciągnąć coś ciekawego. Mamy więc pięć odcinków i one mniej więcej poruszają się w okolicy czasowej od WrestleManii do SummerSlam. I też nie poruszamy wszystkich wątków, kręcimy się wokół konkretnych postaci, wokół konkretnych historii, do niektórych wracamy, przy niektórych jesteśmy tylko na chwilkę. No jest to taki typowy W W E dokument, gdzie W W E mówi, no i wtedy zrobiliśmy tak, co? No chcieliśmy zrobić to, ja cię, no ale to się udało, ale to się super nam udało. No bo generalnie jedną z takich najzabawniejszych rzeczy, jaka się dzieje w odcinku o fejkowej kontuzji Setha Rollinsa, jest to, jak W W E, jak ten dokument, jak ten serial pokazuje, że no udało się, udało się zachować te tajemnice, że Seth nie był tak naprawdę kontuzjowany, wiedziało raptem sześć osób i w ogóle, ale to trzymaliśmy w no świetnym sekrecie. Tylko że tak szczerze mówiąc, to ktoś to też musiał nagrywać, czyli te sześć osób plus ekipa Netflixa, plus jeszcze a, Wrestling Observer, Meltzer z Alvarezem i Post Wrestling, bo jeden i drugi outlet donosił że kontuzja Rollinsa raczej prawdziwa nie jest i raczej doprowadzi do cash-inu prawdopodobnie na SummerSlam, bo to jest coś, co było w internecie jeszcze zanim sam cash-in się wydarzył. Czy fani spekulowali, czy to rzeczywiście prawda, czy może Meltzer się myli? Oczywiście, że spekulowali, ale to, jak bardzo W W E pokazuje wam w tym drugim sezonie W W E Unreal, że no, trzymaliśmy to tak bardzo w sekrecie, nikt nie wiedział. Powiedzieliśmy Cody'emu, Cody no, przyjął to, bo jest naszym top guyem, więc musiał wiedzieć. I Seth w ogóle to nie chciał, żeby L A Knight wiedział, ale no powiedziałem L A Knightowi, mówi Hunter, powiedziałem Sethowi, Seth, gdybyś to ty był na jego miejscu, to byś był na mnie wściekły, gdybym ci nie powiedział. A on mówi wtedy, no tak, masz rację, Hunter. Dodatkowo mamy wątek R-Trutha, specjalnie, żeby podbić takie podejście pro-federacja, takie wiecie, że W W E zawsze jest najlepsza rodzina i tak dalej, to zostaje wyciągnięty wątek, jak Naomi kilka lat temu wraz z Sashą Banks opuściły W W E. Oczywiście nie są name dropowani w tym wątku, kiedy jeden z writerów bodajże opowiada o tej sytuacji, nie są name dropowani Vince McMahon i John Laurinaitis, tylko mówi się o nich, że no to jeszcze było za poprzedniego reżimu i tam byli też inni ludzie i inny chłop od Talent Relations. No więc y, Naomi jest tutaj pokazana jako ta, co odeszła, ale wróciła i teraz to w ogóle święci jeszcze większe sukcesy niż wtedy, więc jednak W W E to rodzina, nic nas nie zatrzyma. Let's go. Triple H tam mówi niesamowite zdanie w kontekście tego R-Trutha, że no R-Truth teoretycznie nigdy nie był zwolniony, więc taka percepcja przez fanów jest absolutnie zła, no bo my tylko mu powiedzieliśmy, że nie przedłużymy kontraktu, bo się nie spotkaliśmy, jeżeli chodzi o jakieś tam liczby, jeżeli chodzi o ten kontrakt. Więc na jego miejscu to bym przyszedł i powiedział, okej, ale to może się dogadajmy, a nie szedł od razu z tym na social media. Potem Road Dogg mówi, no, yy, no, no bo my byśmy nie, nie, nie wyciągnęli z niego no tyle, ile byśmy mu musieli dać, no. Jakby musisz sobie pomyśleć, że w tym wieku, no to jak ty wpakujesz w ziomka kwotę X, no to musisz wyciągnąć kwotę dwa iks, no a z R-Truthem tyle nie wyciągniemy. Brawo W W E, klepmy się dalej po plecach. Tak, bo zawsze w każdej, nawet takiej firmie, jaką jest T K O, musi to tak działać, że każdy kontrakt musi ci przynieść jednak większy zysk niż przynosi ci koszta. To wcale nie tak, że roster, kiedy dowiedział się o zwolnieniu R-Trutha, to morale były tam jakieś przepotwornie tragiczne, bo jeżeli R-Truth może zostać zwolniony, to w zasadzie nikt nie jest bezpieczny. Absolutnie nie wypada trzymać ludzi, którzy są w twojej firmie przez kilkanaście lat, dlatego chociażby, żeby trzymali fajne morale. Nie, nie, to, to się nie dzieje. Nigdzie. Muszę jednak coś pochwalić. Cały wątek Lyry Valkyrie, Becky Lynch to jest coś, co autentycznie fajnie mi się śledziło. Słuchanie sobie o tym, jakie były ich odczucia po tej walce na Backlash, po walce na SummerSlam, tej no powiedzmy sobie dość kiepskiej, po walce na Evolution, to było naprawdę fajne. Lyra wypadła tam super sympatycznie, Becky zresztą tak samo, więc to jest ten jeden wątek, do którego ja chciałem zerkać, którego byłem ciekawy i nawet coś tam się dowiedziałem. W czym ten serial nie kłamie i nie ma prawa kłamać, to są te wszystkie ujęcia, kiedy możemy sobie spojrzeć na Gorilla Position, gdy jesteśmy w trakcie walki. No bo nikt wam nie będzie aż tak specjalnie podkolorywywał tych reakcji pod to, że ej, jesteśmy nagrywani przez Netflixa, więc musimy zrobić jakieś tutaj szachermacher. No nie, tutaj najwięcej prawdy jest w tym, gdy patrzymy na Gorilla Position w trakcie walk i a propos tej prawdy, to chyba najwięcej rozgłosu Po tym sezonie dostał wątek L A Knighta, bowiem okazało się, że finish walki Money in the Bank facetów miał być inny, że Rollins i L A Knight mieli face to face być na drabinie, tam miała być realna walka, a wyszło z tego coś absolutnie innego i gorszego, na co Triple H no nie był zadowolony, nie był zadowolony Abyss, czyli producent tamtego meczu, ale Triple H po walce, to jest istotne, bo twitterowe konta sieją dezinformację, że ta reakcja L A Knighta w Gorilla Position to jest reakcja na to, jak on się dowiaduje, że on przegrywa tę walkę. Nie. Rozmowa z Triple H'em miała miejsce po Money in the Bank ladder meczu jako reakcja na to, że L A Knight najprawdopodobniej z jego winy zepsuł finish main eventu. Nie ma tam jakiejś takiej bury od góry do dołu, jest raczej wytłumaczenie tego, że ej, miało iść inaczej i miało wyjść nawet lepiej dla ciebie, no kurde, to było pod ciebie też robione, słabo. I szczerze mówiąc, to jest pierwszy moment, kiedy ja widzę faktycznie, że rozumiem w pewnym sensie, dlaczego może ten push L A Knighta nie jest tak szybki, main eventowy, jak pewnie wielu fanów by chciało. Z drugiej strony jednak na obronę L A Knighta to świetnie tutaj wychodzi, jak zachował się w tej sytuacji z walki na Saturday Night's Main Event, gdy Rollins udawał kontuzję. Tam faktycznie został pochwalony, a jednocześnie realnie jego zachowanie no było bardzo dobre, bardzo w punkt w kontekście tego, jaka historia tam była przedstawiona. A tak w ogóle to największym plusem Unreal jest soundtrack i mówię to dlatego, że użyto w tym sezonie jednej z piosenek Paramore i użyto też w tym sezonie piosenki Charli X C X pochodzącej z albumu z remixami Brat. Jeszcze taka szybka wrzutka w trakcie montażu, bo zapomniałem jeszcze dodać jednej rzeczy, a w zasadzie dwóch. Ten odcinek z R-Truthem kończy się takim happy endem niby, że R-Truth wraca na Money in the Bank i w ogóle podpisał nowy kontrakt. Triple H tam mu mówi nawet, że no to mogło być w sumie najlepiej wyszło dla twojej kariery ever w sumie, że tak się wydarzyło. No tylko nie pytajcie W W E proszę, co się później wydarzyło z tym R-Truthem i po tym jak ściął włosy, że nic z nim tak naprawdę nie zrobiono, ok? Bo to nie będzie nam pasowało do narracji. I jeszcze jedno, sezon kończy się powrotem Brocka Lesnara, który atakuje sobie Cenę i tam chyba Bruce Prichard bodaj mówi, że Brock wraca, jest tam jednym z legendarnych rywali Ceny, a ponadto smaczku dodaje fakt, że Lesnar od dwóch lat nie walczył w W W E. To też nie pytajcie się W W E, dlaczego nie walczył od dwóch lat Brock Lesnar. Nie pytajcie. To też niewygodne trochę. Na koniec, czy warto ten drugi sezon obejrzeć? Jak się nudzicie, I guess, tam dosłownie naprawdę jest garstka jakichś fajnych rzeczy do wyłuskania, garstka ciekawostek, których może nie wiedzieliście, jeżeli siedzicie generalnie w jakimś takim kręgu newsowym, to raczej wiele rzeczy wiedzieliście, może na niektóre będziecie mieli inną percepcję, może W W E przekona was do swojej wersji historii w niektórych przypadkach, czasami możecie coś wyłapać fajnego w drugim, trzecim planie, jak te rozpiski w pokoju kreatywnych na planowe karty SummerSlam, które są inne od realnych kart SummerSlam z tamtego roku, ale tak poza tym, no to, to nie jest takie pięć godzin, co bym powiedział, ale się, ale, Ale to było napakowane. No nie, no to sobie tak płynie. No i co? Następny sezon jakoś w lato, trzeci sezon. E, a, na koniec jeszcze ciekawostka i to akurat zabawne, bo nie wspomniano w ogóle o Vince'ie, nie wspomniano o Laurinaitisie, ale gdzieś tam powiedziano, że istnieli, w sensie, że no to było za poprzedniego reżimu, tak jak powiedziałem, ale gdy gadano o Pencie, gdy Penta mówił o swoim występie w Money in the Bank ladder meczu, to wymieniał rywali, z jakimi zawalczy w tym ladder meczu i wymieniał wszystkich. I coś mi się nie zgadzało. Coś mi się nie zgadzało, bo było nieparzyście. I potem dotarło do mnie w trakcie już przebitek z tego ladder meczu, jak puszczali sobie pod muzyczkę, że tam jest jeszcze Andrade i oni pokazali Destroyera na drabinie, którego wykonał Penta na Andrade, ale absolutnie nie powiedzieli ani słowem o tym, że Andrade był w tej walce, co uważam jest całkiem zabawne. Tak więc to tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach, podbiciach materiału, komentarzach. Słyszymy się już niedługo. Ja byłem ja, wy byliście wy. Trzymajcie się.